Witam Państwa, Magdalena Korzeniewska, to jest temat dnia. W naszym studiu dzisiaj pani Olga Johann, wiceprzewodnicząca Rady Warszawy. Dzień dobry.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o, o aferze reprywatyzacyjnej. Czym jest ta afera? Co ona pokazuje?
Afera pokazuje wiele rzeczy. Po pierwsze, nieodpowiedzialność urzędników. Po drugie, służby prawne, które nie działały albo działały źle, albo w związku z tym, że są nieumiejętne, nie mają wiedzy, albo dlatego, że chciały, tak? No i brak kompletny nadzoru. Kompletny brak nadzoru ze strony władz Warszawy, bo gdyby to była jedna sprawa, dziesięć, dwadzieścia, prawda, gdyby to był rok, ale to się ciągnie od dawien dawna i właściwie wszyscy w Warszawie wiedzieli, że coś złego się dzieje. Ja sama dostawałam także listy od ludzi z prośbą o pomoc, no ale to było blokowane pod tytułem odpowiedź. Wyrok sądu jest i z wyrokiem sądów się nie dyskutuje. Także no to, to jest w ogóle coś przerażającego. No w innych miastach też, no, <laughs> trudno mówić, pocieszyć się można, no, że, że także jest w innych miastach, ale myślę, że nie, na, nie w tej skali. A o tyle jest to w sumie przerażające, że w końcu to było bardzo piękne miasto i bardzo piękne domy. W związku z tym, że były roszczenia, to już jako uboczna rzecz. To nikt się tymi domami nie zajmował. No więc jak pokazują w telewizji te domy, gdzie były roszczenia, to są obdrapane, rozpadające się, z rozwaloną kanalizacją, z rozwalonym bez prądu i tak dalej. I to, i to były do tego lata zaniedbań. I pomijając te najważniejsze sprawy, to co dalej, prawda? Czy te domy, ja się, ja się boję, czy te domy nie będą po prostu rozwalone. A jest to kawał historii tego miasta. Ja wiem, że młodzi ludzie, może niektórym zależy na tym, żeby zrobić całkiem nowe miasto, ale to jest historia, to jest historia, to jest ciągłość tego miasta.
Często piękna architektura.
Piękna architektura, bardzo piękna. Niektóre, niektóre to łzy się wokół kręcą, jak człowiek ogląda czy przedwojenne zdjęcia z Warszawy, czy nawet po wojnie, gdzie myśmy sami rozwalali budynki, bo się miało inne pomysły, co, co z tym fantem zrobić. Tego jest tak mało, że myśmy powinni trząść się nad tym. No ale
Pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, pani prezydent Warszawy, mówi, że ona za bardzo zaufała urzędnikom. Wierzy pani w to?
y, po prostu nie wolno nawet takich rzeczy mówić. No, uf, ufać to można sobie, Dziecku, mężowi, najbliższej rodzinie, ale urzędnikom, no, no taka jest zasada, że się sprawdza, wszystko się sprawdza, obojętnie jak się ufa. No to nie jest kolega, który dla przyjemności coś robi, prawda? No, po prostu ja sama byłam dyrektorem, no.
Czy to,
Miałam, miałam świetną placówkę, miałam świetnych ludzi pracujących, ale do, do głowy by mi nie przyszło, żebym powiedziała, że ja tu sobie rządzę, dostaję kasę, ale zostawiam wszystkim, bo ufam moim ludziom. No nie można, bo także ludzie są, pomijając wszystko, ludzie są omylni, prawda? Nie wszyscy znają wszystkie przepisy, no tu musi być system sprawdzania, musi być zawsze. Bez tego żadna instytucja nie będzie działała.
czyli to nie jest takie wiarygodne tłumaczenie.
No nie, no nie, to jest, to jest to smutne jest to tłumaczenie po prostu. Bardzo smutne.
Czy uda się wyjaśnić tę aferę reprywatyzacyjną? Z jednej strony tak. Mamy Hannę Gronkiewicz-Waltz, która mówi, że ona o niczym nie wiedziała.
Tak.
Z drugiej strony mamy urzędników, ale jeszcze do tego przecież wchodzą prawnicy, którzy są skorumpowani, notariusze, tak.
Prawnicy. Tak, notariusze. Tak, sądy, sądy.
Jak, i jest wiele tych, tych, taka, taka siatka połączeń.
Tak. Mhm. Nie, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, wie pani, czy się uda. No, no, wyglądało na to, że y, pani prezydent uznała, że jak zwolni dwóch wiceprezydentów i dyrektora biura, że sprawę się zamknie. Tak, taki był początek. No ale potem dzięki Bogu zaczęło się to wszystko rozkręcać. Ja pani powiem, no ja powiem coś takiego, może w moim wieku nie wypada tak idealistycznie myśleć, ale ja mam takie swoje wielkie marzenia, że gdyby można doprowadzić do tego, żeby tym, no szczególnie pani urzędniczka z Ministerstwa Sprawiedliwości, prawda, która dalej domaga się pieniędzy za działki, żeby była możliwość prawna, żeby tym wszystkim ludziom zabrać wszystko do imentu, do imentu i stworzyć fundusz dla tych ludzi, których wyrzucono z domów, którzy wylądowali w piwnicach, którym się bardzo pogorszyły warunki życia, mimo że ich winy nie było żadnej w tym. I tu bym, wtedy bym uważała, że jest sprawiedliwość.
Prawo i Sprawiedliwość chce powołać komisję weryfikacyjną.
Yy, tak, tak.
Myśli pani, że to ma sens, że uda się coś tą komisją zdziałać?
Wie pani, no próbować trzeba. No nie można siedzieć z założonymi rękoma, prawda? Nie można liczyć tutaj na urzędników. Właściwie no, jeżeli tak by było, że rzeczywiście te wszystkie partie by się zgodziły, żeby uczestniczyć w tej komisji, tylko ja się boję, że nie będą chciały, tylko i politycznie, tylko i wyłącznie po to, żeby tam powiedzieć, a my nie, a, a wy robicie źle. Więc gdyby rzeczywiście wszyscy, wszyscy zdecydowali się uczestniczyć i była, byłaby stworzona sensowna komisja, no to to jest jedyne wyjście tak naprawdę.
A może warto by było usprawnić jednak działanie prokuratury, bo jakoś trudno uwierzyć w to, że y, prokuratura o tych reprywatyzacjach nie wiedziała. No, mimo wszystko przecież W Krakowie w więzieniu siedzi jedynie świadek koronny, a, a wszyscy, wszyscy, którzy maczali ręce w reprywatyzacji w Krakowie, są na wolności.
Tak. No, ma pani, ma pani przykład na Amber Gold, prawda? Teraz z tym, z przesłuchiwaniem prokuratorów. Nie wiedzieli i koniec. Oczywiście, że tak. Wymiar sprawiedliwości powinien być wyczyszczony. Tylko że znowu będzie powiedziane, że przyszedł, doszedł PiS do władzy i zaczyna zamykać ludzi. No, bo to będzie, no będzie.
No tak.
No ale trzeba się uodpornić na to. Na pewno ja liczę na, na naprawdę mamy dobrego ministra sprawiedliwości i świetnych wiceministrów sprawiedliwości, że oni wymyślą coś sensownego takiego, żeby no odrobinę o, oczyścić y, y, z ludzi, no, którzy się nie sprawdzili w swoim zawodzie. No. Nie wiem, czy można odebrać prawo wykonywania zawodu, bo to by było najsensowniejsze.
A co z, a co z odwołaniem pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz? Bo na razie, na razie referendum y, przeprowadza pan Piotr Guział.
Yy, tak, pan Piotr Guział twierdził, że jeszcze jakieś organizacje różne się dołączają do tego.
Zbierają podpisy.
Zbierają podpisy. No zobaczymy, czy zbiorą podpisy. Natomiast jeżeli nie zbiorą, no to będziemy, no my to, co możemy, to robimy, to znaczy chcemy na drodze prawnej te sprawy załatwiać, prawda? Jeżeli będą zarzuty konkretne przeciwko pani prezydent, no to wtedy będzie, wejdzie w grę komisarz. No.
A kto może odwołać panią prezydent?
Pani premier.
Pani premier.
Pani premier, tak. Ale musi mieć podstawy. I to nie podstawy takie, że my mówimy, że coś źle się dzieje, tylko konkretne zarzuty prokuratorskie. I dlatego ja mówię, że liczymy na, na to, że prokuratura wszystko dokładnie sprawdzi.
W skład Komisji do Spraw Reprywatyzacji wejdzie przewodniczący oraz osiem członków, tak zwanych prawników o nieposzkalowanej opinii.
Tak.
Kto będzie tą nieposzkalowaną opinię prawników badać?
No więc bardzo jestem ciekawa, dlatego że znając tą rzeczywistość nieszczęsną, w której żyjemy, to opozycja stwierdzi, że żaden z nich ma nieposzlakowaną.
Poszlakowaną.
Coś zawsze wymyślą. Coś zawsze wymyślą. Natomiast no, wydaje mi się, że nie ma problemu ze znalezieniem uczciwych ludzi w tym kraju. No.
O, to czas pokaże.
Czas pokaże, ale no, trzeba mieć nadzieję, że nie wszyscy są y, nieuczciwymi ludźmi. No.
Mnie jednak wciąż zastanawia, dlaczego mimo wszystko ta afera reprywatyzacyjna wyszła dopiero teraz, skoro było wiadomo, że to, yy, że to się ciągnie latami.
Mówiłam pani przed chwilą, ja sama ja, ja, ja nie, nie pracuję w tych komisjach, które mają z tym do czynienia. Ja się zajmuję, zajmowałam kulturą, edukacją, zajmuję się tam bezpieczeństwem, ale do mnie też przychodziły te pisma. Od dawna. Ja przecież jestem trzecią kadencją wiceprzewodniczącą. No i po prostu, no co ja mogłam zrobić, jeżeli dostaję, piszę interpelację do pani prezydent, dostaję odpowiedź, że jest wyrok i w związku z tym nie ma dyskusji.
No i w ten sposób zamyka się twarz.
Czyli pani prezydent kryła tak naprawdę tę aferę, można tak powiedzieć?
To powinno być, no chyba tak, bo jeżeli, do, bo, bo nie tylko ja dostawałam, prawda, z innych komisji ludzie więcej, z, z Komisji Infrastruktury, z innych, też dostawali tego typu y, informacje od mieszkańców, prawda? Więc jeżeli tego dużo by przycho- no przychodziło, no to to powinno wzbudzić, chociaż delikatnie mówiąc, zastanowienie, że coś niedobrego się dzieje.
Myśli pani, że uda się zebrać podpisy Piotrowi Guziołowi pod, pod tym, żeby było referendum?
Wie pani, jest mi trudno powiedzieć, dlatego że ludzie narzekają, mają za złe, natomiast jak przychodzi co do czego, to chyba jeszcze nie, nie dojrzeliśmy jako społeczeństwo do tego, że wierzymy w to, że nasz, nasz głos się liczy. W związku z tym narzekają, ale machają ręką. No bo
Nie, często jest tak, że narzekamy, a nic nie robimy z tym, prawda?
a nic nie robimy, prawda? Ja pani powiem, reprywatyzacja to jest jedna rzecz, ale to jest, to jest rzecz, która się w ogóle rozszerza o mnóstwo innych związanych z lokalami. Z tego prostego powodu, no, że była wojna, no co będę pani opowiadała, prawda, no, nie było zasobów mieszkaniowych, różne rzeczy ludzie robili. Ale dam taki przykład, który mnie niesłychanie zbulwersował, a nic nie ma wspólnego z reprywatyzacją. Budynek po wojnie został, że tak powiem, zewnętrznie tylko istniał. Wrócili mieszkańcy, małżeństwo. I to było dla mnie fenomenalne. Ich syn przyszedł i pokazał mi dokumenty. Oni jakim cudem boskim zbierali na wszystko, co oni zrobili, żeby odbudować to mieszkanie. Dowody rzeczowe są. Minęły lata i oni nie chcieli odzyskać tego mieszkania, mimo że właściwie go wybudowali. Oni chcieli je kupić. Że wtedy jeszcze były te niższe stawki. Żeby mieć święty spokój, żeby, prawda, no ja też czułam, że to jest ich, no, kupić chyba mają prawo.
Mhm.
To dostali informację, że nie można, mimo że sąsiednie mieszkania były już sprzedane. Że jak wymienią to mieszkanie na inny dom, to w tym innym domu to im sprzedadzą. I pani siedziałam pół dnia, chyba myślałam, że ja w jakimś świecie no, żyję surrealistycznym.
Mhm.
I tego typu spraw też jest bardzo dużo. Sprawy mieszkaniowe to jest nie tylko reprywatyzacja. Poza tym, wie pani, jest mi niesłychanie z jednej strony niesłychanie szkoda ludzi, których, którzy zostali skrzywdzeni potwornie poprzez wyrzucenia. Już ten sławny akowiec inwalida w piwnicy, który mieszka. Ja myślałam, że za pięć minut się dowiem, że pani prezydent poszła tam, kurczę, i dała temu człowiekowi mieszkanie na parterze. Przecież to, to jest oczywiste dla mnie. Cisza. Poszła informacja w telewizji, że, że inwalida akowiec siedzi w piwnicy i, i spokój.
To jest jedna rzecz, ale z drugiej strony także mi żal ludzi, którzy uczciwie są właścicielami
Lokali.
i na nich to błoto też spadło. Oni nie mają nic złego na sumieniu, nie zrobili żadnych przekrętów. Wszystko chcieli zgodnie z prawem, prawda? Także poszkodowania są z wielu stron. I gdzie ta sprawiedliwość?
Może z czasem nadejdzie.
Może z czasem, tylko żeby obym doczekała.
Co jeszcze należy zmienić w Warszawie, żeby się mieszkańcom dobrze żyło?
Wie pani, żeby Warszawa, żeby Warszawa była dla ludzi.
Pytanie ogólne, ale
Pani? Yy, dla ludzi.
teraz jest dla wielkich biznesmenów i korporacji.
Teraz jest dla biznesu. Tak, tak. Wie pani, robi się całe enklawy yy, urzędów. Yy, buduje się biura yy, i nic poza tym. Ja miałam taki przykład, jak byłam w Paryżu właśnie, dzielnicy urzędniczej, gdzie o godzinie czwartej po prostu dzielnica nie istniała, zamierała, a wieczorem narkotyki, alkohol, przestępczość. I ja widzę, że to się, to się dzieje. Powoli zaczyna się dziać. No niestety miasto musi być przemieszane, bo doprowadzimy do tego, że wszyscy będą mieszkali na obrzeżach Warszawy, wszyscy będą wjeżdżali do centrum i przy, przy, w związku z tym dramaty z dostaniem się, prawda? No nie, no część ludzi jeździ samochodami, część tramwajami, ale mimo wszystko ten ruch jest zupełnie bez sensu. To jest jedna rzecz, żeby, że, że, że tak powi- powinno być w normalnym mieście, tak jest w ogóle. Druga sprawa, która mnie boli, bo sama właśnie to przeżyłam. Ja mieszkałam kiedyś w Śródmieściu. Schodziłam na dół w kapciach. Kupowałam wszystko, wszystkie podstawowe rzeczy. Sklep koło sklepiku. Teraz jak pojechałam, to włos mi się zjeżył na głowie. Bank obok banku, jakaś instytucja, potem jakaś instytucja i żeby cokolwiek kupić, trzeba kawał drogi pójść. Jeżeli się deweloperowi sprzedaje teren pod budowę domu, to można dać określone wymagania, prawda? Tak jak zaczęły być wymagania, żeby garaże podziemne były. Można także wymagać, żeby partery były przeznaczone na sklepiki dla ludzi. Żeby oni nie musieli jeździć do jakichś wielkich, wielkopowierzchniowych sklepów kawał drogi, tylko właśnie mogli, mają, przecież młodzi ludzie mają coraz mniej czasu. Praca zajmuje im coraz więcej czasu. Więc jak już dotrą do tego domu, to żeby mogli sobie odpocząć. Odpocząć ze znajomymi, spotkać się, prawda? Miło spędzić czas. Ale w efekcie po tej pracy oni jeszcze muszą zrobić te zakupy i właściwie jak dotrą do domu, no to byle się położyć i odpocząć. To miasto nie jest dla ludzi. Nie jest dla ludzi według mnie. Takim klasycznym przykładem, którym ja zawsze się posługuję, to jest ulica Świętokrzyska. A i taka będzie Marszałkowska.
O ile już nie jest.
Jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze będzie gorzej, niech pani nie myśli.
Mhm.
Na przykład, tak jak widziałam, mają być bardzo wysokie krawężniki, żeby samochody nie mogły parkować. Teoretycznie jest to słuszne. Tylko jaki będzie sklep w miejscu, gdzie nie będzie można dowieźć towarów, prawda?
Mhm. No tak.
Świętokrzyska była zawsze ulicą, gdzie przewalały się tłumy, gdzie były księgarnie, gdzie były kawiarnie. Ci ludzie chodzili, snuli się, gadali, prawda? Więzi między ludźmi się tworzyły. A teraz poszerzyli te chodniki, które są puste. Na nich stoją te koszmarne donice ze zdychającymi drzewkami, prawda?
Mhm.
Jezdnie zrobiły się wąskie. Korki są na okrągło. Dla kogo? No przecież to nie dla ludzi jest. Nie dla ludzi, nie dla mieszkańców. Poza tym no, ciągle jeszcze są tacy, którzy usiłują walczyć. Prawda? Jakieś osiedlowe klubiki, prawda, tego. No ale nie mają siły przebicia.
No te osiedlowe, o-, osiedlowe sklepiki upadają.
Nie mają siły przebicia. Nie, nie dam pani przykład. Ja, ja walczyłam jak oszalała. Fioła już miałam, żeby polikwidować ten sklepy Alkohol dwadzieścia cztery.
Mhm.
Tego jest pełno, pełno. Tak jakby był problem z kupnem alkoholu w Pol- w Warszawie nie ma problemu. Co trzy kroki. No ale czy to ma sens? Tym bardziej, że zastanawiające jest, że one są puste.
Mhm.
Tam nikt nie wchodzi. Pytanie, czy to jest pralnia brudnych pieniędzy? Nie wiem. W każdym razie jest ich mnóstwo. Dostałam list od mieszkańców osiedla, jednej z dzielnic, z błaganiem, że oni mają dosyć Alkohol dwadzieścia cztery u nich na podwórku, że wieczorem są rozróby, prawda, i tak dalej.
Mhm.
Był to dla mnie jeden z argumentów, bo no, miałam ileś tych listów. Przychodzę na spotkanie, nagle jest list innych mieszkańców, którzy mówią, że tylko i wyłącznie ten sklep, bo im jest cudnie. No i rozmawiaj człowiek i walcz o coś, no. Zawsze po łbie się dostanie. <laughs>
No, duża rola jest y, tak naprawdę mieszkańców, żeby tutaj cokolwiek zmienić.
Jest duża rola i to wracając...
A, mimo, a jednak y, mieszkańcy, którzy mają swoje rodziny, y, wyjeżdżają poza miasto, żeby tam żyć, a do miasta napływają studenci.
Mm. Tak. Tak, tak.
Tak, więc bawmy się.
<laughs> To poza tym wracajmy do początku. No trzeba mieć, trzeba zacząć mieć wiarę, że jednak jak będę coś robił, to coś z tego wyniknie, prawda?
No, dzisiaj jest tym trudno z takim myśleniem.
Trudno, jest bardzo trudno.
Tak. Ale mamy nadzieję, że wszystko się jeszcze zmieni i afera reprywatyzacyjna się, y, się wyjaśni i Warszawa jednak będzie dla ludzi.
Trzeba trzymać palce. <laughs> Wcześniej czy później no musi się wyjaśnić, bo no nie wyobrażam sobie, żeby to takie rozgrzebane zostało.
Miejmy nadzieję. W naszym studiu była dzisiaj pani Olga Johann.
Tak.
Dziękuję, to był temat dnia.
Dziękuję bardzo.
Interesujący.